W trzydziestą pierwszą rocznicę wprowadzenia stanu wojennego Narodowe Odrodzenie Polski zorganizowało manifestację patriotyczną. Dzięki nim mieliśmy pacyfikację miasta jak trzydzieści jeden lat temu. Policja wychodzi z założenia, że powinno ich być zawsze więcej od demonstrantów. I do tego za każdym rogiem.
Ginęli od kul, byli bici i prześladowani. Do dziś żaden czerwony. Dziś część tych farbowanych opozycjonistów mówi o ratowaniu niepodległości, zapominając, że to właśnie oni ją zaprzepaścili. Te ponure kreatury chcą, by Polska się obudziła. Mamy nadzieję, że obudzi się jak najszybciej, a wtedy zdrajcy i ich pomocnicy znajdą się tam, gdzie ich miejsce. Dziś ci magicy od grubej kreski się śmieją, ale już jutro może nie być im do śmiechu, gdy przyjdzie czas rozliczeń za sprzedaż i zdradę Polski. Jak to mówią, zima wasza, wiosna nasza, a wiosna już nadchodzi i uśpiony naród się budzi. Chwała Wielkiej Polsce!
Chwała Wielkiej Polsce!
Przygotowujemy się do wymarszu.
Norymberga dla komuny! Norymberga dla komuny! Norymberga dla komuny! Norymberga!
Wszystkie hasła powtarzamy co najmniej trzy razy! Norymberga dla komuny!
Norymberga dla komuny! Norymberga dla komuny! Norymberga dla komuny! Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści! Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści! Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści!
Naszą drogą! Nacjonalizm!
Naszą drogą! Nacjonalizm! Naszą drogą! Nacjonalizm! Naszą drogą! Nacjonalizm! Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna! Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Suwerenność nam zabiera! Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Suwerenność nam odbiera! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Precz z Komuną!
Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
Idzie nowe pokolenie! Niesie Polsce odrodzenie!
Idzie nowe pokolenie! Niesie Polsce odrodzenie! Idzie nowe pokolenie! Niesie Polsce odrodzenie! Duma! Narodowa duma! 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 Narodowa duma! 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 Narodowa duma!
No to teraz jesteśmy
Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz młotem! Czerwoną hołotę!
Odrodzenie!
Idzie nowe pokolenie! Niesie Polsce odrodzenie! Idzie nowe pokolenie! Niesie Polsce odrodzenie!
Polska maszeruje! A Platforma ją rujnuje!
Wielka Polska maszeruje, a Platforma ją rujnuje! Polska tylko dla Polaków!
Precz z czerwoną demokracją!
Precz z czerwoną demokracją! Precz z czerwoną demokracją! Precz z czerwoną demokracją!
Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Suwerenność nam odbiera!
Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Suwerenność nam odbiera!
Krew, honor, N O P!
Krew, honor, N O P! Krew, honor, N O P! Krew, honor, N O P!
Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści!
Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści! Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści!
Tak. W ofierze za prześladowanych podczas komunizmu pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wieczny odpoczynek. Wieczny odpoczynek.
Wieczny odpoczynek. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Minęło ponad sześćdziesiąt lat od zakończenia drugiej wojny światowej. Ponad trzydzieści lat od wprowadzenia stanu wojennego. W końcu ponad dwadzieścia lat od rozmów przy okrągłym stole. I jeszcze nie wiedziałem żadnego parszywego komunisty, który został skazany za swe czyny.
Hańba!
Czy wam wydaje się, że żyjemy w sprawiedliwym kraju?
Nie!
Ludzie, którzy walczyli za Polskę, którzy kochają swój kraj z całej siły, jeśli teraz żyją, to żyją w ubóstwie i nędzy. Za to ubecy, esbecy dostają miesięcznie po kilka tysięcy złotych emerytury. Czy to nazywa się sprawiedliwość?
Nie!
Powiem wam więcej. Po okrągłym stole postkomuniści dalej są u władzy. Są u władzy razem ze swoimi przyjaciółmi, którzy przybrali szaty demoliberałów. Dlatego nie pozwolimy im na to, by tak zostało. Będziemy się zbierać, będziemy się gromadzić, będziemy maszerować ulicami Białegostoku, będziemy maszerować ulicami Polski, będziemy działać na różnych innych płaszczyznach do momentu, aż wszyscy zdrajcy, nie tylko ci przeszli, bo teraz są też ludzie, którzy wyprzedają nasz majątek i nasze ziemię. Kiedy wszyscy zdrajcy, i ci przeszli, i ci współcześni, dostaną to, na co zasłużyli. Zgodnie z zasadami wojskowymi, Jaruzelski, Kiszczak, ta cała czerwona banda powinna zostać rozstrzelana za zdradę ojczyzny. Moim zdaniem nie zasłużyli na honorową śmierć.
Powiesić!
Wiecie, co im się należy?
Na sznur! Na sznur!
Szubienica zdrajcom Polski!
Szubienica zdrajcom Polski! Szubienica zdrajcom Polski! Szubienica zdrajcom Polski! Szubienica!
Nie zapomnijmy ofiar tych sowieckich pachołków. Nie zapomnijmy milionów ludzi zwolnionych z pracy, którzy stracili jedyne źródło utrzymania swojej rodziny. Nie zapomnijmy internowanych, prześladowanych. Nie zapomnijmy pełnych więzień i aresztów. Nie zapomnijmy w końcu torturowanych, a później w bestialski sposób zabijanych.
Nie zapomnimy im też tego, że razem z komunistami zaczęli budować Polską Republikę <clears throat> Okrągłostołową. A przede wszystkim nie zapomnimy im jednego, podpisania traktatu lizbońskiego, który doprowadził do odebrania nam resztek naszej niepodległości. Dziękuję. Myślę, że największą pamięcią dla wszystkich prześladowanych będzie odśpiewanie dla nich hymnu narodowego. Jeszcze Polska nie zginęła!
My żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, bo nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dziękuję. Manifestację uważam za rozwiązaną.